Nasza podróż po świecie pozwala dzisiaj nam wrócić do Anglii, gdzie porozmawiamy o fantastycznych inicjatywach, które tam dzieją się dzięki właśnie Polonii, młodzieży polonijnej, a o tych inicjatywach i o życiu w Londynie właśnie będzie opowiadała nam dzisiaj Hania. Witam Cię, Haniu, serdecznie.
Witam, Marek.
Bar- słyszymy się, więc jest bardzo, więc jest bardzo dobrze. Londyn to jest dosyć popularny kierunek lotu Polaków, ale jaka jest Twoja historia? Jak Ty się właśnie w Londynie znalazłaś?
Ja się znalazłam za sprawą Erasmusa, tego programu Unii Europejskiej. Bardzo się cieszę, że z niego skorzystałam, a mianowicie studiowałam w Krakowie i postanowiłam na przynajmniej na jeden rok wyjechać do Londynu, skorzystać właśnie z tego projektu. I w trakcie, trakcie tego stypendium tak mi się spodobało tutaj, tutaj, tutejsze środowisko i życie muzyczne, że postanowiłam zdać na studiach i udało mi się to i zostałam później na kolejne dwa lata studiów magisterskich. Tak się tutaj znalazłam.
No. Życie muzyczne, no bo twoje studia i twoja pasja są y, nierozerwalnie związane ze sobą, bo jesteś muzykiem.
Tak, jestem skrzypaczką. Także tym żyję.
A skąd wybór takiego instrumentu? To jest zawsze ciekawe.
Dlaczego?
Dlaczego taki instrument właśnie?
Um, pierwotnie to miał być flet właściwie, <laughs> bo o, o to męczyłam moją mamę, e, ale skończyło się na skrzypcach, ponieważ w moim rodzinnym mieście, Zielonej Górze, była taka pani, dalej jest, uczy, wspaniały pedagog, pani Anna Stułasiewicz, która założyła tak zwane przedszkole muzyczne, które polegało na tym, że granie na skrzypcach łączyliśmy z zabawą i to mi się na tyle spodobało, że zostałam przy skrzypcach.
I ta, i ta przygoda, i ta przygoda trwa do dzisiaj, ale twoje związki z instrumentem, z muzyką, to nie jest twoja jedyna jakby działalność w Londynie, ponieważ, ale zacznijmy może po kolei, jesteś tam związana z polską parafią, tak? Matki Boskiej Częstochowskiej i Świętego Kazimierza. Czy dobrze mówię?
Tak, dokładnie, jestem parafianką.
Jesteś parafianką właśnie. Powiedziałabyś kilka słów o tej parafii, jak ta parafia funkcjonuje, jaka jest duża, może jak, w jakich grupach się tam angażujesz, co, co tam jest dla Polonii, co tam jest dla Polaków, co tam można dla siebie znaleźć?
Mhm. To jest właściwie najstarsza polska parafia na ziemiach angielskich. W, tak, żebym nie skłamała, we wrześniu obchodziła swoje dziewięćdziesięciolecie. No nie tak hucznie, na jakie zasługiwałaby, nie, no bo byliśmy przecież zamknięci i, i była ograniczona ilość ludzi w kościele.
Em, także, e, także należę do tej parafii. E, nie, nie z racji zamieszkania obok, <laughs> tylko z wyboru. Em, życie, życie jakby duchowe i, i jakby przynależność do parafii, w, w, na, mam wrażenie, na emigracji polega na czymś zupełnie innym. E, ja mieszkam bardzo daleko, ponad godzinę od mojej parafii, ale to nie zmienia tego faktu, że chcę do niej należeć i, i ją właśnie wybrałam. Moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, ludzie na emigracji powinni być beatyfikowani z tego jedynie powodu, że zadają sobie ten trud, że docierają do kościoła za każdym razem, bo to naprawdę są wielkie dystanse. E, tak, no i, i to jest, to jest parafia, em, to jest kościół, gdzie, gdzie nasz, nasz kochany, e, proboszcz mówi, że tam się naprawdę dzieją wspaniałe rzeczy, że, że ludzie, ludzie się zmieniają, ludzie przechodzą naprawdę ważne okresy w swoim życiu, później wracają do Polski albo zostają tutaj. E, no, ja się tutaj właśnie, ja już należę, e, do tej parafii cztery lata. Em, co jeszcze?
I Haniu, pozwól, że ci, pozwól, że, pozwól, że ci przerwę w tym momencie, bo twoja przynależność to nie jest tylko przynależność, ale ty jesteś inicjatorką fantastycznej, in, tak, inicjatorką fantastycznego wydarzenia, tak zwanych Dni Młodych w tym, w tym mieście, rozumiem, tak?
To ty nie pytałeś?
W Anglii, Walii też, tak?
Nie w tym mieście, ale to zaraz. Tak, należę do wspólnoty Dwóch Serc Jezusa i Maryi, jednej z wielu wspólnot, która działa w ramach naszej parafii. Em, I e, jako osoby jakby też zebrane ogólnie rzecz biorąc wokół parafii, em, parafia też trzeba powiedzieć, właściwie stoi drzwi, drzwi w, w, em, e, z, z Polską Misją Katolicką, e, która właśnie obejmuje, e, całą, całą Anglię i Walię. E, I polska misja, em, jest w posiadaniu takiego majątku, majątku ziemskiego w stanie North Hampshire, Corby. E, nazywa się to Laxton Hall, które jest takim domem spokojnej starości. E, a oprócz tego tam są wielkie pola, lasy, ale w samym domu starości to jest piękny siedemnastowieczny pałacyk, em, i tam właśnie na co dzień działają, em, pracuje zgromadzenie sióstr wspólnej pracy od Niepokalanej Maryi, które zostały sprowadzone do Anglii, zaproszone do Anglii właśnie z-, prosto do tego domu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku przez ówczesnego, em, księdza rektora polskiej misji.
I polska misja, posiadając to miejsce, korzysta z tego, organizując co roku trzy wielkie imprezy. Naprawdę to są wielkie wydarzenia, wprawdzie jednodniowe, ale bardzo duże. Zjeżdża się na to Polonia praktycznie z całej Anglii i Walii. To jest Święto Bożego Ciała, Dzień Dziecka i Dzień Rodziny. I to są, to są takie w naszym pojęciu takie, takie festyny. Oczywiście jest też msza święta, ale oprócz tego właśnie są konkursy, jakieś koncerty, zajęcia sportowe, piłka nożna. No to jest wspaniały czas, taki cały dzień poświęcony właśnie rodzinom. I, i właśnie my działając obok, obok Polskiej Misji Katolickiej w parafii naszej, bardzo często byliśmy zapraszani jako wolontariusze, żeby tam posługiwać na tych wydarzeniach, no bo zawsze była potrzebna większa ilość rąk do pracy. I, i właśnie będąc na takim wydarzeniu, będąc wolontariuszem na Dniu Dziecka dokładnie, po prostu ja poczułam osobiście takie wielkie przynaglenie, żeby zorganizować coś dla młodzieży, bo właśnie polska misja w tym momencie wychodzi bardzo do rodzin, do dzieci, a nie było takiej inicjatywy, nie było wydarzenia, które wychodziło do młodzieży. A, a, no a dlaczego mieliśmy, mielibyśmy pomijać tę grupę wiekową? To też wynika z tego, że, że ja w Polsce uczestniczyłam i w mojej diecezjalnej Dnia Młodych, a też kilka razy we franciszkańskich spotkaniach młodych, właśnie organizowanych przez Franciszkanów w Kalwarii Pacławskiej za Przemyślem. I mając to doświadczenie, które mnie bardzo przemieniło, bardzo wiele mi dało, widząc wielki potencjał tego miejsca i zaangażowanie ludzi i chęć, i też wiel-, wielką rzeszę tych młodych ludzi, którzy, którzy tego potrzebowali, ponieważ też mam z nimi styczność i też przy, powiedzmy przygotowywałam do bierzmowania, to, to wiedziałam, że no właśnie jest wielkie na to zapotrzebowanie. No i znalazło się, znalazło się wiele ludzi, którzy, którzy chcieli to organizować. Nasz ksiądz rektor Polskiej Misji był bardzo na to otwarty. No i dzięki temu właśnie udało nam się w dwa tysiące dziewiętnastym roku zorganizować taką pierwszą edycję Dni Młodych w U K.
To już wiemy, przepraszam, wejdę za słowo. Wiemy, jak to, jak to się wzięło i historia, i historia jest naprawdę ciekawa. Miałaś też doświadczenia swoich spotkań młodych tutaj z Polski, jak one wyglądają. Powiedz, które z tych doświadczeń organizacyjnie i do programu przeniosłaś właśnie na grunt angielski i jak wyglądają właśnie te dni młodych, które organizujesz? Jak to wygląda teraz w Anglii, właśnie tam w tym miejscu, w którym, w którym jesteś?
Mhm. To no, mamy do dyspozycji jedynie trzy dni. Jedynie to się może odbyć w piątek, sobotę, niedzielę. Oczywiście całość odbywa się, jest oparta na kerygmacie i wszystkie punkty programu właśnie mają nawiązywać do, do kolejnych do kolejnych tych punktów kerygmatu, powiedzmy. A oprócz tego bardzo nam zależało i się udało, zaprosiliśmy gości, muzyków, to byli, to było dwóch raperów, Heres i, i no, Heres, formacja Wyrwani z niewoli. I także był u nas ksiądz Dominik Chmielewski, który nam głosił właśnie konferencję oparte na kerygmacie. Także, no, także zależało nam, żeby właśnie przekazać Ewangelię i przekazać e, kerygmat, e, wiadomość o zbawieniu, a oprócz tego, żeby też dzieci, młodzież mieli okazję, żeby pobyć razem i się razem pobawić.
Widziałaś zapotrzebowanie dla tej grupy wiekowej, dla młodzieży, żeby zrobić tego typu wydarzenie. Z jakim odzewem spotkałaś się?
No, tak jak mówię, wszyscy jednogłośnie i rodzice zebrani naszej parafii, i też, i też no, młodzi ludzie, starsi, młodsi, tam właśnie posługujący, wszyscy byli zgodni, że tak, jak najbardziej to jest potrzebne i, i, i naprawdę mało było osób, które jeżeli była potrzeba jeszcze kogoś zaprosić do organizacji czy do pomocy, to powiedziały nie. Także wszyscy byli chętni.
Tak jest. Jest, jesteś zadowolona i, myśl, i myślę, że wpisze się to na stałe w kalendarz wydarzeń właśnie w tej parafii w Londynie. Czy jest na to szansa?
Jak najbardziej, o ile tylko koronawirus nam na to pozwoli i będzie można. Tutaj też inne są jakby przepisy, także, a co za tym też idzie, zupełnie nie mamy pojęcia, co, jak będzie wyglądał czerwiec, kiedy to się odbywa, więc, ale mamy zacząć, mamy zamiar zacząć organizację tak na poważnie i będziemy zapraszać młodych, właściwie niezależnie od tego, co się będzie działo, bo właściwie nikt tego nie wie, więc.
Jasne. Ale my trzymamy kciuki, żeby to spotkanie się odbyło, bo jak widać, nie ma dzisiaj przeszkód, jeśli się tylko chce, jeśli się widzi potrzebę, żeby zorganizować coś nawet w miejscu dla siebie w jakimś stopniu obcym, jakim jest miasto za granicą, czy po, czy po prostu inny kraj. Dlatego, Haniu, gratuluję Ci tego, tego pomysłu, tej inicjatywy, tego zapału. Życzę, żeby, życzę, żeby on nie gasł. No i dziękuję Ci za tą dzisiejszą rozmowę.